W czwartek 20 maja 2010 roku w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Żarowie odbyła się kolejna sesja Rady Miejskiej. Poświęcona była rozpatrzeniu pięciu uchwał, w tym uchwały poświęconej zmianom do budżetu gminy na 2010 rok. O ile przyjęcie czterech uchwał w sprawie nadania nazw ulic we wsi Wierzbna, przystąpienia do programu odnowy wsi województwa dolnośląskiego, zatwierdzenia sołeckiej strategii rozwoju wsi Wierzbna oraz miejscowego planu zagospodarowania Mrowin przebiegłoby bezproblemowo, o tyle uchwała w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie na 2010 rok wywołała burzę. Głosami klubu radnych Razem dla Żarowa uchwały nie przyjęto. Po raz kolejny radni z klubu Razem dla Żarowa nie przyjęli ważnej dla gminy uchwały. Po raz kolejny nie uzasadnili swojej decyzji. Nie, bo nie.
W ostatnią środę w Relaksie miało miejsce spotkanie z mieszkańcami osiedla Piastów w Żarowie. Na spotkaniu tym obok spraw związanych z zarządem spółdzielni, w ostatniej części razem z mieszkańcami uzgadniałem, w jakim miejscu i w jakim zakresie niezbędna jest realizacja parkingów służąca wszystkim mieszkańcom. Rozpocznę od tych parkingów, do których już przystąpiliśmy, które realizujemy i które są objęte naszym porozumieniem. Porozumieniem objęliśmy na dzień dzisiejszy parkingi przy Kazimierza Wielkiego. I dlaczego akurat tu? Otóż ta zima pokazała jedną rzecz. To była jedyna ulica, której nie odśnieżaliśmy. Uzgodniliśmy, gdzie te parkingi być powinni. I stała się ciekawa rzecz. Na drugi dzień, w dniu wczorajszym, odbyła się sesja Rady Miejskiej. Radni klubu Razem dla Żarowa, którzy również zabiegali o te parkingi, stanęli wobec projektu uchwały zmieniającej budżet naszego miasta, w której środki na parkingi pozyskane ze spółdzielni zostały wprowadzone. Radni zagłosowali przeciw. Ci sami, którzy zabiegali o budowę parkingów. Innym zapisem w tym projekcie uchwały były środki pozyskane od marszałka na budowę dwóch dróg w dwóch naszych miejscowościach. Radni zagłosowali przeciw. Jest to najdziwniejsza uchwała, jaka została podjęta, bo z jednej strony myślę, że wszyscy jesteśmy zdania, że należy pozyskać jak najwięcej pieniędzy dla naszych mieszkańców, zwłaszcza tam, gdzie jest to najbardziej potrzebne, gdzie największe zaniedbania są w zakresie infrastruktury drogowej. Z drugiej strony, nie wiem, czy to już kampania wyborcza, czy może inne powody sprawiają, że radni zachowują się tak, jak się zachowują. My mamy gospodarzyć tak, żeby jak najwięcej dla mieszkańców można było zrobić, zarówno naszymi pracownikami, jak i pozyskanymi pieniędzmi.